Znając twoją wybitną wiedzę na temat sportu szeroko pojmowanego, chciałbym wiedzieć, jakie masz zdanie o nowym diamencie kobiecego tenisa Barbarze Kosteckiej.
No słuchaj, Baśkę znamy. Coś tam poimprezowa... Poczekajcie, najpierw coś sprawdzę. A! Nie wiem, kto to jest, tak szczerze.
trzydzieści siedem przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Ni chuja nie mam pojęcia.
Siema wujas, oglądamy jutro wspólnie Cage, czy masz
<laughs> Nic nie wiemy, nic nie wiemy, stary. Kto? Grafika? Nic nie wiem, nic nie wiem, nic nie wiem. Nic nie wiem i nic nie chcę wiedzieć. <laughs> Dzień dobry wieczór Polsko. Jakby nie mamy ochoty tutaj ten. Nie mamy ochoty się tutaj niczego dowiedzieć. Przestań, Eleanor, kurwa, mnie wsadzać do więzienia co chwilę. <laughs> No. Ale niunia? W sumie? Poczekajcie. Dobrze, Japcza napisałeś. Siema Marcin. Znalazłem pewną rzecz dla ciebie. Odezwij się w wolnej chwili. <laughs> Nie, nie będzie waru, stary. Nie będzie waru. Nie będzie waru. Mm-mm. Nie ma waru. Nie będzie waru. Chyba że chcecie. Chcecie war czy nie? Stary, boję się zrobić war. Boję się zrobić war, stary. No dobra, robimy war, stary. Robimy war. Panie Szymonie, czy mógłbym pana tutaj prosić? Yy, tak? Mógłbym tutaj pan, musimy sprawdzić pewną sytuację. Biegnie, biegnie. Biegnie. Dobra? Nie ma, kurwa, prokurator zabronił! Eee! <laughs> Wy kurwy! Nie pójdę siedzieć! <laughs> Elo! <laughs> Nie dałem się wpierdolić. Eee. No.